Nieprawidłowe oddychanie u dzieci jest niestety często występującym problemem. Nazywam się Joanna Just, jestem logopedą, specjalistą zaburzeń mowy i komunikacji językowej. Nieprawidłowe oddychanie u dzieci jest niestety bardzo często występującym problemem i towarzyszy ono wielu wadom wymowy. Jeżeli zauważyliście, że wasze dziecko oddycha buzią i ma nawykowo niedomknięte usta, śpi z otwartą buzią, oddycha przez sen ustami, jest podatne na infekcje dróg oddechowych i alergie i ma problemy z wymową, to trzeba zająć się całościowo poprawą oddychania. A kiedy dziecko oddycha prawidłowo? Prawidłowy i zdrowy sposób oddychania to przede wszystkim oddychanie tylko nosem, czyli wdech i wydech nosem. Utrzymywanie stale domkniętych ust i również sen z zamkniętymi ustami. Oddychanie wyłącznie przez nos powinno występować u dziecka w sposób naturalny. Wtedy mamy do czynienia z prawidłowym, właściwym sposobem oddychania. A jak poradzić sobie z tym częstym problemem nieprawidłowego oddychania przez dzieci? Pomocny może być program Prawidłowe oddychanie u dziecka na platformie KICedupl. Jest to program, który pomoże w korekcie toru oddechowego u dziecka. Program zawiera ćwiczenia kształtujące prawidłowy tor oddechowy, a do tego ćwiczenia artykulacyjne i fonacyjne, ćwiczenia usprawniające narządy mowy w kontekście prawidłowego oddychania, jak i prawidłowej wymowy, ćwiczenia oddychania z aktywizacją przepony oraz gry i zabawy oddechowe. Program Prawidłowe oddychanie u dziecka zawiera przyjazne i łatwo zrozumiałe wprowadzenia do wszystkich ćwiczeń, zarówno jako opisy oraz w formie filmów wideo, tak aby nie było żadnych wątpliwości, jak należy wykonać każde ćwiczenie. Program Prawidłowe oddychanie u dziecka ma na celu nauczenie i utrwalenie nawyku prawidłowego i zdrowego oddychania, czyli oddychania wyłącznie przez nos. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym programie, to zapraszam do obejrzenia filmu Krótko i często, czyli skutecznie, do którego link podany jest na ekranie. Dziękuję i zapraszam na platformę KICedupl.